Siema, witam w kolejnym gameplayu z Nintendo Switch O L E D. Dzisiaj zaprezentuję klasyczną grę przygodową, jaką jest Syberia. Jest to, no, pececiarzom, któ-, zwłaszcza takim, którzy, e, grali, lubili grać w gry przygodowe, to gra na pewno będzie znana. Mi, no mi powiem szczerze, nie jest znana. To znaczy słyszałem o niej oczywiście wielokrotnie, ale nigdy w nią nie grałem. Też nigdy nie byłem, znaczy grałem w trochę przygodówek, takich głównie, które miałem gdzieś z czasopism. Sam nigdy nie, nie szukałem takich gier. Nie były one dla mnie jakoś interesujące. Wolałem raczej takie gry, gdzie było więcej akcji, aniżeli tylko takie właśnie point and clicky. No ale Syberię kupiłem na Switchu cyfrowo w promocji chyba za trzy złote. Dosłownie za trzy złote, więc ee, no stwierdziłem, że za takie pieniążki to można spróbować i zobaczyć. Także no, jak widać, starego typu mamy tutaj animacje. Jakieś takie roboty to chyba są. I to jest chyba ta główna bohaterka właśnie gry, która przyjechała gdzieś tam. Tak, to są roboty, nawet widać po ich metalicznych twarzach. Mm. No chciałem sprawdzić. Wątpię, żebym w nią jakoś dłużej pograł. Chyba że nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żebym ja się jakoś szczególnie wciągnął w przygodówkę. Ale też, co ciekawe, ta gra ma polski dubbing i to nawet w wersji właśnie na Switcha. Hmm. I moje pytanie jest takie, czy, czy akcja faktycznie dzieje się na Syberii, czy, czy co? No ale na to by wskazywał bynajmniej tytuł gry. Okej. No i my jesteśmy tą laską, tak? Czy ja mogę coś robić? Weź, wezwij karczmarza, weź jej walizkę. Aha, czyli ja dotykowo steruję. Mm. Jest tu jakiś rodzaj... Da się tu zmienić sterowanie? Ekwipunek. Hmm. Okej. No w ogóle dopiero zauważyłem, że gra jest w cztery na trzy, że tutaj ma takie zablurowane po bokach. Zmieniłem sterowanie na... Ee... A, i tutaj mogę...
Chyba nie działa.
Chyba nie działa.
Potrzebny mi klucz.
Ee, klucz do... Okej, okay, chyba wzięła klucz.
Potrzebny mi klucz. Potrzebny mi.
Ee... No masz klucz, kobito. Okej, no tak, point and click. Trzeba wszystko na wszystkim kliknąć. I teraz.
No i co? Długo tak będziesz jeszcze?
Oczywiście, oczywiście, już idę, idę.
O, witam!
Jakbym znał ten głos.
Witam panią.
Ej.
Chciałabym wynająć pokój. Moja firma zrobiła tu rezerwację na nazwisko Walker. Firma nazywa się Marson i Lormont Associates. A to ja jestem Walker.
Hmm.
Oczywiście, panno Walker. Zapraszam do pokoju numer sześć na piętrze.
Dziękuję.
Okej.
Chciałabym obejrzeć pokój.
Oczywiście, ależ proszę bardzo.
Taki drętwy ten dubbing. Czyli co, mam się iść na górę teraz?
Nie powinnam zostawiać...
No w sumie tam, bierz ten bagaż.
Naprawdę nie mam już siły nosić...
Aha, czyli trzeba znaleźć frajera. Może ten. Jakiś tu siedzi typek.
Cześć.
Tak się chodzi jak w jakiś Resident Evil starym.
Co robisz? Mogę spojrzeć?
Nie, za trudne. Trudna bardzo praca, co robi Momo.
No.
Właśnie przyjechałam. Moja walizka jest bardzo ciężka. Pomożesz mi wnieść ją do mojego pokoju?
Momo jest silny, bardzo silny, ale Momo nie ma czasu.
No.
Momo pracuje teraz.
To, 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 to jego imię mi się źle kojarzy.
Więc masz na imię Momo. A ja jestem Kate.
Momo lubi Hans, on ładnie rysuje.
Hans?
Jakiś niedo, niedorozwinięty typek.
Nie przeszkadzaj, Momo. Momo pracuje i praca trudna bardzo.
Znałem typa, co tak się nazywał i był równie
Pokażesz mi, co tam układasz?
Nie, bo jeszcze nie koniec pracy.
inteligentny, co ten typek.
Odejdź.
I wysławiał się równie inteligentnie.
Chyba nie będę ci przeszkadzać, co?
Dobra. Momo nie chce nam pomóc. Chodzi się, kurde, takie tank controlsy jak w jakichś starych rezydentach normalnie.
O, witam!
Witam pani.
Może ty nam pomożesz, lamusie.
Czy mógłby pan zanieść mu...
Pani bagaż, ale proszę o wybaczenie, panno Walker. Zaniedbujemy tu trochę nasze obowiązki. Tak rzadko ostatnimi czasy.
Dobra, już przeczytałem.
Pani jest Amerykanką. Czy to prawda, co mówią ludzie, że przyjechała pani kupić fabrykę?
Tak, Amerykanka przyjechała na prowincję, to trochę jak w ten.
Nie fabryka, dom Anny, dom Hansa.
Trochę jak w tym serialu polskim, jak to się
Przepraszam?
Cicho bądź.
nazywało?
Co za okropny dzieciak. Ech, zdaje się, że nasze miasteczko nieco panią rozczarowało.
Zapomniałem. Ta, co, co ta Lucy, Amerykanka była.
Dzisiejszy dzień to dla nas wielki smutek. To dzień żałoby. Dziś jest pogrzeb panny Anny.
Momo smutny, Hans żywy, Hans daleko jest. Anna powiedziała to Momo. Anna lubi Momo bardzo.
Momo, tego już za wiele. Przestań naprzykrzać się pani. No dalej, jazda mi stąd.
No, oberżysta nie jest zbyt taki przyjemny typek.
Cóż to ja mówiłem? A, tak, oczywiście. Panna Anna. To duża strata dla Valadilène, naprawdę. Teraz podobno zamkną fabrykę. A czyż
Mhm.
Anna...
No, powiedział i se poszedł. <laughs> No dobra. No wiadomo, jak to przy, przygodówka.
Oczywiście.
Fabuła jest tutaj najważniejsza chyba.
Oto pani pokój. Mam nadzieję, że się pani spodoba, panno Walker. Proszę sobie odpocząć.
E, ładne łóżko.
Oczywiście ma pani pewnie przed sobą wiele pracy. Wie pani, wykupienie fabryki to dla nas wszystkich dobra nowina. Nasze serca wypełniły. Gdyby tylko widziała pani Valadilene w...
Mhm.
Ach, oczywiście. Jest poczta dla pani.
Okej. Koleś nas zostawił. Jakaś poczta na stoliczku. Aha. Czyli jakiś tam liścik. No dobra. Nie ma się co.
Muszę powiedzieć Marsonowi o śmierci panny Voralberg. Mam nadzieję, że sprawy się nie skomplikują.
Hmm. Ale może być ciekawa gra, kurczę, no. Ela by do kogoś zadzwonić. O, komórkę ma. Czyli to nie są jakieś zamierzchłe czasy w tej grze. Matka, Dan, Oliwia. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. A do kogo byśmy zadzwonili? Do, do biura, o. Hmm. Ciekawe, czy ktoś odbierze.
Marson i Lormont, w czym...
Proszę mnie połączyć z panem Marsonem.
Proszę poczekać.
<laughs> Granie na czekanie, no dosłownie. Jeszcze powinno być, jesteś siódmy w kolejce.
Kate, jak idzie sprawa?
Właśnie przyjechałam do Valadilene. Jest tu mał...
To prawdziwe nieszczęście. O ile dobrze sobie przypominam, przewidzieliśmy tę smutną ewentualność i wiemy, że nie ma spadkobiercy.
Ale się przejął.
Tak, to prawda, ale...
Więc w czym tkwi problem, Kate?
Mhm.
Natychmiast skontaktuj się z notariuszem.
Czyli to jest jakaś gnida, tylko chce przejąć majątek.
Sekretarka prześle ci faks z jego adresem i list wprowadzający...
Bardzo dobrze, panie Marson.
Podejrzewam, że ten cały Marson się okaże totalną gnidą i ona
Dobrze, kończę już, Kate. Informuj mnie na bieżąco. He?
Ja tylko...
dojdzie do tych wniosków.
Uff.
Okej, no może być ciekawie, naprawdę, może być ciekawie. Dobra, nie będziemy już nigdzie dzwonić i będziemy kończyć tą prezentację. No, taka gra przygodowa. Graliście w Syberię? Chyba kultowa gra to jest. Ja powiem szczerze, nigdy nie grałem, ale chętnie spróbuję, bo nawet mnie troszeczkę zaciekawiło. No i ten polski dubbing jest taki troszkę niezdarny, ale dość sympatyczny. No, to wszystko. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.